Siemaneczko ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, robię kolejny poradnik na telefonie i pokażę wam, jak zrobić live'a z telefonu. Jest to opcja, że możecie robić live'a swojego ekranu, możecie robić z kamerki przedniej, z kamerki tylnej i też z ekranu i z przedniej kamerki jednocześnie. Więc tak, pierwsza sprawa, wchodźcie sobie w sklep Play i szukaj aplikacji i gier. Tutaj na górze będziecie mieli, wpisujecie sobie Mobizen Live. Dobra. I pobieracie pierwsze, co wam wyskoczy, czyli ja wejdę, żebyście zaczęli sobie dobrze. Mobizen Live Stream for YouTube Live Streaming. No, to aplikacja ma, jak widzicie, bardzo dobre ocenki. I pobieracie ją sobie. Ja też pobiorę, bo specjalnie na odcinek musiałem ją odinstalować, żeby pokazać wam cały proces tego, który jest bardzo łatwy. Dobra, gdy aplikacja już się pobrała, otwieramy ją. Ja se od razu stąd otworzę, a wy możecie se otwierać z pulpitu, skąd chcecie. I mamy takie coś. Naciskacie Google Sign In. Loguje mnie. Zezwalacie na wszystko. Poczekajmy chwilę. I tutaj muszę zasłonić, bo tutaj wybieracie sobie konto dla aplikacji Mobizen Live, czyli z którego konta chcecie korzystać. No ja sobie biorę oczywiście Szymonixa. Mamy logowanie. I wyświetla wam się, po prawej stronie wyświetla wam się taki dymek jakby, jak z czatu, z Messengera na przykład. Klikacie w niego i macie opcję live. Ja oczywiście nie będę robił live'a, ale ładuje się wszystko. I macie tutaj screen live or camera live. Ja wezmę sobie screen live. O kurde. Dajemy zezwól na głos. I tutaj będziecie mogli wpisać tytuł i zacząć live'a, klikając start. Ja to oczywiście to nie będę robił, bo to jest, żeby wam pokazać. Wyjdę z tego wszystkiego i wyłączę sobie aplikację. I wyłączacie ją, przeciągając ten dymek po prostu tutaj na X, który się pojawi, jak klikniecie właśnie ten dymek i przytrzymacie. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba, komentarz i jeśli wam pomogłem, to się bardzo cieszę i na razie, cześć, pa.